Nie ma podłóg. Na dole miały być takie betonowe, ładne, pokażę wam potem podkłady, szyny kolejowe, rury, chodniki. To jest niewykończone w stopniu żadnym. Nie ma nawet podłóg. Gdyby ten korytarz był dokończony, to on miał prowadzić do jednego z 5 wjazdów do podziemi. On jest teraz skończy się teraz jest zamurowany pierwszej ścianą. Jeden jest taki, w tę stronę, gdzie byśmy poszli, natomiast z pozostałych nie zrobili. To jest dworzec A64, bo każdy ma tu swoją nazwę jakąś. No i zobaczcie. Robi się powoli jaskinia, co? Szczególnie w tych niszach, jakie fajne nacieki się robią, kurczę, naprawdę fajnie. Tam na południe, czyli do nas, do muzeum, chyba. A my pójdziemy sobie kawałek. No tu szału nie ma, tak, z tej strony, ale ja chcę, żebyście, skoro tu jesteście, żebyście byli na samym końcu, zobaczyli, jak to wygląda. I uwierzcie mi na słowo, bo już tego nie ma. Bo w ogóle wszędzie coś się dzieje z wodą, tej wody jest coraz mniej. I w związku z tym tutaj jest tak, jak jest, a woda potrafiła do tej wysokości walić. Normalnie można było kajakiem spłynąć kiedyś, nie? A od paru lat robi się tak. Jedno z jezior tutaj w okolicy, to ta linia brzegowa parę metrów się cofnęła. Coś się dzieje z wodą. Jest. To są nasze największe nietoperze. Duże. Znaczy duże. Ich jest tak między 17 a 18 tysięcy zawsze, czy tam więcej.
Gdzie jesteśmy, słuchajcie, w tym rejonie. Tam kilka czy kilkanaście już lat temu pojawiły się takie, no cholera nigdy nie wiadomo, tak? Jakieś tam fragmenty tej dokumentacji budowlanej są, jakieś tam plany się pojawiały, mapy. I wiesz, nie masz żadnej gwarancji, czy to ksero, które widzisz tam, 10. ksero z 15 ksera, czy to był oryginał jakiś, czy to po prostu ktoś sobie usiadł i namalował, tak? I pojawiły się takie mapy, na których tutaj, zresztą o tym się od dawna mówiła, że właśnie tu w tym miejscu zlokalizowane były jeszcze podziemia jednej z baterii pancernych, a tych podziemi nie ma dzisiaj, nie? I to nazwali pętlą troli i to według tych papierów powinno być gdzieś tutaj. I tak do dzisiaj wszyscy się Wiesz co, cała góra, wszystkie boki zostały georadarami zrobione, nie ma nic.
To tak szukacie, tak ten.
Że na bardzo podobnych zasadach jak załogi okrętów podwodnych dobierało się ludzi do służby w takich garnizonach fortecznych. No, tam jest gdzieś podana granica wzrostu na przykład i że wiarę sprawdzali. No to nie każdy wytrzyma, nie? W takich warunkach. Nie każdy.
Tylko że to już był koniec wojny w sumie i materiał już był no, przebrany, nie?
A też nie było takiego założenia nigdy, że oni mieli tu siedzieć miesiącami. Dla nich budowali, wiesz, garnizony na powierzchni, a tu przyjeżdżać by mieli na służbę tylko.
Mhm. Na służbę.
No. Ale mówią od początku, bo są takie wspomnienia, że nawet bezpośrednio po tym, jak to zbudowali, to wilgoć była od razu, że tu no nie było fajnie. Chwyta 300 metrów korytarza, nie? Czyli ktoś stamtąd jakby to nie ma szans. W tym miejscu krata stalowa, zamykana na takie ładne zapinki. Także mimo tych, kurczę, wszystkich zabezpieczeń u góry, no to jeszcze pod ziemią zabezpieczali się. Zabezpieczali się mocno. Zobaczcie, jak ładnie. Stamtąd cały korytarz. Nie ma szans, żeby ktokolwiek się przedostał.
No.
I taki trójkąt w zasadzie oznaczają, bo Międzyrzecz, Świebodzin, Łagów. Tu w latach 30. działały głębinowe kopalnie węgla brunatnego. Nie odkrywki, tylko głębinowe. Ta ostatnia tu koło Łagowa w Sieniawie, ona chyba w 91 roku dopiero już u nas przestała pracować. I jak patrzymy na tę tam dokumentację tych kopalni, to tak pokłady tego węgla to bardzo zbliżony poziom głębokości jak tutaj, gdzie jesteśmy. Kiedyś myśleliśmy, że oni sobie pomogli, nie? Że to część to kopalniane korytarze zostały ubetonowane. No, taki był pomysł, nie? No bo co? 2,5 roku i 30 kilometrów takich korytarzy zrobić to szybko, nie? Ale sprawdziliśmy i nie. Nie. Wszystkie korytarze kopalniane, jak już są, to są po bokach. Zobaczcie, to wszystko, co będzie dalej od tego miejsca, to tak naprawdę są podziemia jednego obiektu, tak? Jednego.
To, co chcieli zrobić, a nigdy nie zrobili tutaj, co byłoby taką realną, realną siłą tej pozycji, czyli baterie pancerne. Tam zasięg powiedzmy do 20 paru kilometrów, tak? Pociski tam ważące ileś dziesiąt kilo. Te urządzenia miały tutaj być montowane, nigdy tego nie zrobili. Podziemia są, natomiast tu u góry zostały tylko wyciągnięte na tą wysokość fundamenty, nigdy nic nie powstało. I zobaczycie te pomieszczenia, które będziemy mijać po prawej stronie, to są hale magazynowe pocisków, tak? Tutaj wygląda to w ten sposób. Szkoda, że nie wzięliśmy mapy żadnej. To są dwie takie pętle, taka jedna mniejsza wewnętrzna i zewnętrzna. I one są skomunikowane takimi korytarzykami, żeby ten ruch mógł się odbywać, tak? Tutaj bezkolizyjnie. Takie pomieszczenie magazynowe, jak ta hala tutaj, to te miejsca, one są zupełnie z drugiej strony, na południu, na pętli boryszyńskiej, ale te miejsca, gdzie Rosjanie ukryli, nie, gdzie Niemcy ukryli, a Rosjanie odnaleźli te dzieła sztuki, to były trzy komory tej wielkości, tak? I od podłogi po sufit skrzyniami wypakowane. Także sporo, prawda? 22 wagony kolejowe potrzebowali, żeby to zapakować. I takie tam różne.
O, i fajki jakby tam.
Papieroski.
A jest setka? <laughs>
Nie.
Tak.
Słuchajcie, masa ich tu jest pod ziemią. W różnych przedziwnych, niespodziewanych miejscach. Nie?
Skrzynek?
Tak.
Jeszcze nie.
Fajki.
Powinniśmy coś włożyć, kurde. Ja nie wiem, czy ja mam coś, co można by tu włożyć w ogóle, kurde.
Leja widzę coś.
Czekaj, ja mam batony chyba jeszcze.
Zawsze taką się dokładkę jakąś robi, nie?
Poczekaj, ja nie wiem, czy ja coś mam. Nie, ale tak!
Damy im baterię na zapas. Niech mają.
Aga, to ja tylko na chwilę.
Zapalniczkę.
Zawsze coś tam dokładam.
Damy im jeszcze jedną.
To do drugiego daj jedną.
Zapalniczki potrzebne.
Tu.
Poczekaj, lampkę im dam taką atrapę, ale dam. Klucze od domu to nie.
Wiecie, co kiedyś znalazłem? Johnny Walkera. Tak? W skrzyneczce.
O.
I była kartka, że można sobie zabrać, tylko żeby coś tam dorzucić, nie?
Dorzucić.
Ktoś był hojny naprawdę.
Handel wymienny.
Tak, znaleźliśmy Johnny Walkera w Szczecinie.
To, żeby nie było, że atrapa.
W skrzyneczce.
Świeci.
Ale daje.
Fajne.
Słuchajcie, mieliśmy naprawdę przez dobre 7-8 lat taki zeszyt zamknięty w ten sposób.
Bułki nie zostawię, bo... No to mówiłeś, że zginął, nie?
Każdy, kto przyjeżdżał, się wpisywał, taki Facebook na tamte czasy.
To ktoś ukradł?
I ktoś, cholera, jakaś menda ukradł. Podobne do tego miejsca, podobne, nie? Gdzie byliśmy tam na samym początku. Tam, gdzie woda stała, ten sam układ, nie?
No, no.
Koszary z tamtej strony. Klatka schodowa, on jest wysadzony dokumentnie na środku pola. Taki schronik.
Trzymam cię.
Nie, cię potrzymam.
A przyszliśmy dlatego, bo to był wypadek taki linowy właśnie, śmieszny, słuchajcie.
Daj tą latarkę. Daj tą latarkę.
Chłopcy zrzucili sobie
Daj mi
Proszę.
linę tutaj. Takim zabrakło, nie wiem, no parametrów im zabrakło. I do tego jeszcze on, kurczę, żadnego węzła nie zawiązał. I on tu wyjechał na rolkach. Jak wyjechał na rolkach, pierdyknął w to. Miednicę połamał i tak, kurde, gdyby nie to, że jego kumpel był u góry, nie, i poleciał po pomoc, to co? Tu zachodzi ktoś raz na tydzień albo nie. A to jest największe pomieszczenie, jakie pod ziemią jest. W ogóle. Większego nie mamy. Tu też będzie pary trochę, bo tu też jest wyjście. Zobaczcie, w związku z tym, że miała być tak artyleria, no potrzebna jest maszynownia sporych rozmiarów i to wszystko. Idziemy tam, bo sobie obejdziemy dookoła. To jest taki podwójny profil maszynowni w kształcie litery L, takie cudo. Miały stać agregaty, tak? A całe te dwa pomieszczenia to są po prostu magazyny na ropę. To jest naprawdę duże. A w tych miejscach mamy takie mikrojaskinie. O, i to się tak ładnie łączy, a na końcu trochę dzieł sztuki. Na końcu studnia głębinowa z ujęciem wody, jak wszędzie. Tu pomieszczenia chyba ropa, jeszcze szafa oryginalna w drzwiach się zachowała. Zobaczcie, rozsypka totalna, tylko ściany są. Tylko takie przebudówki, ale za to są drzwi. To większość tych drzwi zniknęła.
Tam jeszcze jakiś kawałek.
No jedno pomieszczenie jest. To się nas zajmowało przy okazji kurczę drzewów i drzwi, które mają jak w stajni, tak? Taki pół. Prosta rzecz się okazała. Jak coś stało, to była długa, to lubi szeroko. Po prostu tak coś tutaj zabudował. I tam, słuchajcie, nad nami jest takie okienko, widzicie?
No, to jest smarek.
I ten chłopak przez to okienko. Wystarczyło takie okienko, żeby... To, co widać nad nami, to wiesz co, jak Hitler przerwał im tą budowę już, oni mając takie szyby, przykrywali je taką jakąś prowizorką, jak ta płyta betonowa u góry, a te okienka zostawiali po to, żeby mieć chociaż wyciąg, żeby skrzynię na przykład z amunicją sobie wyciągać, no to by to po tych schodach nosili. To jest prowizorka.
Ona?
No. Ktoś ją zjebał, czy nie jebał?
Nie, ona nagle 3 lata temu po prostu runęła.
Runęła.
Zobaczcie, jak tu jest wysoko. Zajdźcie do środka. Uwaga na gwoździe tylko wystające z tego, nie? Bo mocno przebiją.
No, no, no. Ty, chodź tu coś poświeci.
No, tylko trzeba dobre światło, nie?
Masz węża?
No.
O.
Widzisz?
Jak tam są się? Jest jeszcze jedno miejsce takie tutaj, warte pokazania, to jest kolonia przejściowa nietoperzy rozrodcza. Każda ta niszka u góry. Każda jest zajęta przez samicę z młodymi, nie? Wtedy, kiedy rodzą. A zaraz kawałek dalej jest miejsce nurkowe.
Wieszał?
Już jest.
Boczkiem, boczkiem, boczkiem dalej. To już jest koniec. Nie ma już nic.
Nie no, można jeszcze 2 metry pójść.
Jak bociany wrócimy.
No, no, no.
A dzięki co, jakbyś poszedł bokiem, bokiem jeszcze?
Z boczku, z boczku?
To tylko ponton. Ponton.
Nie no, coraz wyżej
Krystian, dawaj, z boczku, z boczku.
Z boczku?
się. Patrz, łotery nie przeciekają.
No jeszcze mam 10 centymetrów luzu.
No.
Nie ma.
A zaraz będzie...
Ale zły, zobacz, jaką zadymę zrobiliśmy.
Idziemy dalej?
A zaraz będziemy mieli uczucie, jakby ktoś do kaloszy sikał.
No właśnie się zastanawiam, czy, ale chyba z góry mi przeciekają.
Nie, to tylko pontonem, tak jak mówię.
Pokaż tam, poświeć.
Weź poświeć tam bardziej na to.
Jakieś światło jakby. Tu jest, widzicie, w lewo.
Tu zobacz, tu można wejść, nie?
W lewo i prosto.
Zobacz tutaj, jak się fajnie połączyło.
Już idę sprawdzić, co tu się połączyło.
Widzisz, jak... Zobacz, tyle...
A z tymi właśnie metalowymi.
Ale zobacz, zobacz, tyle w wodzie było, nie, w wodzie było, a zobacz jak te są czyste, a te zobacz.
Aha.
Połączone, nie? Mhm.
Są. Agnieszka, która tutaj nie mieszka, prezentuje nam.
Bardzo proszę, połączyło się. Nie wiem co.
Połączyło się.
Połączyło się.
Ktoś nam to wyjaśni na YouTubie, co się połączyło?
Coś się połączyło. Może ktoś nam wyjaśni.
Może ktoś nam wyjaśni.
My nie jesteśmy tacy biegli jeszcze.